Witajcie! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować najnowsze paski LEDowe od SilentiumPC. Wcześniej takich pasków nie dało się kupić. Lecz teraz pojawiły się nowe paski R G B, lecz nas nie interesuje R G B. Mamy paski A R G B! Zapraszam! Na wstępie chciałbym Was bardzo przeprosić za to, że nie posiadam mojego mikrofonu krawatowego. Lecz niestety odmówiłem posłuszeństwa, zaczął piszczeć, wydawać dziwne dźwięki, szumieć i to strasznie. Wcześniej się coś takiego nie działo, więc najbliższe kilka odcinków musimy niestety przebiadować bez mikrofonu i bardzo Was za to przepraszam. A teraz przejdźmy do tego, co znajduje się w zestawie z naszymi paskami L E D. Na wstępie zobaczmy, co ogólnie pokazuje nam pudełko. Dwa paski sygnowane logo SilentiumPC, ładne białe, pomarańczowo-czarne pudełeczko i z tyłu oczywiście wszystkie najważniejsze parametry. To, co nas najbardziej interesuje, czyli prąd zero przecinek sześć ampera, zasilanie pięć woltów, trzy pinowe, długość kabla sześćdziesiąt pięć centymetrów, ilość L E D ów osiemnaście i długość samego paska trzydzieści centymetrów. Teraz zobaczmy, co mamy w zestawie. W zestawie otrzymujemy dwa paski LEDowe oraz instrukcję obsługi. Sama instrukcja obsługi jest to jednostronna karteczka, w której pokazane jest, w jaki sposób trzeba się podpiąć pod nasze złącze A R G B. Jak widzicie, plus pięć woltów, D I N oraz ground. Teraz widzicie trzy możliwości podpięcia tych pasków LEDowych. Pod nasze złącze A R G B płyty głównej, pod kontroler Nano Reset A R G B lub pod hub, który znajduje się w najnowszych obudowach A R G B od SilentiumPC. Taki kontroler można znaleźć w najnowszych obudowach od SilentiumPC, czyli Armis A R sześć X Evo T G A R G B, Armis A R siedem X Evo T G A R G B oraz najmocniejszych Astrum A T sześć Evo T G A R G B oraz kilku innych. Najważniejsze jest to, że paski posiadają typ wodoszczelności I P sześćdziesiąt pięć. Jak widzicie, są w takiej gumowej otoczce. To jest fajne, gdyż jeżeli zalejecie je jakąś tam drobną ilością wody, to nic im się nie stanie. Oczywiście pamiętamy L E D adresowalne plus pięć woltów, D I N oraz ground. Tutaj mamy nasz sześćdziesięciopięciocentymetrowy kabelek. Oczywiście pamiętajmy, że same L E D mają trzydzieści centymetrów i osiemnaście diod, a to znaczy, że są w częstotliwości sześćdziesiąt L E D ów na metr. Więc jak już wiecie, to jest najbardziej polecana przeze mnie ilość, sześćdziesiąt L E D ów na metr, dlatego że L E D po prostu wtedy świecą najlepiej i efekt jest najładniejszy. To, co jest też ważne, to takie dwie końcówki. O co w nich chodzi? Jeżeli posiadacie Stellę A R G B, Navisa z serii A R G B lub właśnie te paski A R G B, dostaniecie coś takiego. Tutaj podpinamy się pod nasz kontroler do L E D ów adresowalnych lub po prostu pod złącze A R G B płyty głównej, a to działa jako rozdzielacz i wtedy możemy się po prostu podpiąć pod kolejny pasek. Już Wam to demonstruję. Teraz wezmę kolejny pasek A R G B i złączę je razem. I teraz powiedzmy, że to podpinałem pod płytę główną. Zaświeci się ten pasek, ten pasek da prąd temu paskowi i tutaj możemy podpiąć kolejny pasek, albo stellę, albo Navisa, co chcemy. Jakie są wady tego paska? Na pewno jedną wadą, którą zauważyłem i strasznie mnie boli, szczerze mówiąc, to to, iż nie są one magnetyczne, tylko na taśmie klejącej. Z plusów oczywiście to, że jest to jednak pasek A R G B. Są tutaj najlepsze diody do tego zadania, czyli diody, diody pięćdziesiąt pięćdziesiąt A R G B, przeze mnie najbardziej polecane, więc tutaj bardzo duży plus od SilentiumPC, że użyli akurat tych diod. Kolejną sprawą i kolejnym plusem natomiast jest to, że oczywiście paski posiadają czarne P C B, a jak wiecie, w czarnej obudowie czarne P C B robi bardzo dużą różnicę, bo te paski stają się dużo mniej widoczne i efekt jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Porównując do zwykłych LEDów adresowalnych, tu mam zwykłe LEDy adresowalne W S dwadzieścia osiem dwanaście B bez żadnej osłony, sześćdziesiąt LEDów na metr, oczywiście link macie w opisie. Link do tych LEDów od SilentiumPC również macie w opisie. Jak możecie zauważyć, LEDy od SilentiumPC są dużo ładniejsze, dlatego że tutaj co pin mamy pady, żeby się wlutować, a tutaj tych padów nie ma, przez co to wygląda ładniej. Tak samo tutaj co pin mamy rezystorek przy diodzie, a tutaj ten rezystorek jest w tym miejscu i kolejny jest w tym, więc wygląda to dużo ładniej. Tak naprawdę dlaczego warto kupić te paski zamiast tych? Dlatego, że po pierwsze ta wodoszczelność, jeżeli zalejecie te paski, to jednak nic się nie stanie. No i druga sprawa to końcówki. Jak możecie zauważyć, to jest standardowa końcówka A R G B, którą dostaniecie wraz z tymi paskami. A to jest końcówka wraz z rozdzielaczem do pasku od SilentiumPC. Żeby podpiąć je pod płytę główną lub pod kontroler, będziecie musieli przelutować to wejście na takie. Więc jeżeli nie jesteście kolegami z lutownicą, to lepiej jest kupić te paski od SilentiumPC. Teraz podepnę te paski pod moją płytę główną, jest to Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt i Aorus Pro Wi-Fi i zobaczymy, w jaki sposób świecą. Jeżeli teraz podepnę drugi pasek LEDowy pod rozdzielacz, to możecie zauważyć, że sygnał nie jest, nie kończy się tutaj i zaczyna znowu dalej tu, tylko sygnał jest tak jakby rozdzielany na dwa, więc on jest dublowany. Nie jest on dalszą częścią, tylko jest podpięty równolegle. Przez to efekt będzie taki sam na tym pasku, jak i na tym. Jesteście ciekawi, ile po-, można podpiąć takich pasków i stelli i Navisa do wejścia A R G B na płycie głównej? Zaraz Wam to zademonstruję. Tutaj posiadam moje dwie stelle. W środku jest Navis. Z tyłu jest kolejny wentylator A R G B podpięty dalej pod to samo wejście. U góry mam dwa paski L E D A R G B i nadal wszystko działa. Teraz wezmę kolejną stellę A R G B i również nadal wszystko działa. Myśleliście, że nie ma więcej stelli? Podpinamy kolejną. Kolejna stella zasilana.
I nadal wszystko działa. Więc jeżeli miałbym Wam odpowiedzieć na pytanie, ile wytrzyma wejście A R G B na płycie głównej, można spokojnie podpiąć sześć metrów LEDów adresowalnych. Więc sześć metrów możecie spokojnie wpiąć do swojego wejścia A R G B na płycie głównej. Oczywiście efekt tęczy również jest możliwy i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych LEDów adresowalnych, pytajcie, ja oczywiście na wszystkie pytania Wam odpowiem. Jeszcze na sam koniec powiem Wam, że w zestawie nie dostajemy żadnego kontrolera. Dostajemy dwa paski A R G B i instrukcję obsługi, nic więcej tam nie ma. Musicie być pewni, że Wasza płyta posiada złącze A R G B, albo posiadacie kontroler Nano Reset A R G B od Navisa lub posiadacie obudowę od SilentiumPC z hubem A R G B.
Kończąc już tak naprawdę ten odcinek, muszę Wam powiedzieć taki największy plus, największy minus tych pasków. Największym plusem na pewno jest to, że są już to paski przygotowane do tego, aby podpiąć je pod nasz komputer. Wystarczy tylko wpiąć je w złącze A R G B lub, tak jak jest tutaj napisane, w kontroler Nano Reset A R G B lub w ten kontroler od obudów SilentiumPC i wszystko będzie działać. Lecz jeżeli potraficie lutować, macie takie umiejętności i nie boicie się lutownicy, to szczerze mówiąc polecałbym zakup jednak LEDów adresowalnych na AliExpress. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów odnośnie totalnych nowinek ze świata A R G B, to oczywiście lajkujcie, zostawiajcie subskrypcję, bardzo będę za to wdzięczny. No i do następnego odcinka. Cześć!